No serwus, szanowni. Niestety nie będzie dzisiaj o Krzychu. Zacząłem się wgłębiać w te tematy, ale to już pisałem w poście, możecie sobie tam zerknąć. O Krzychu będzie fajny film, bo poznajdywałem strasznie dziwne rzeczy, nawet nie z kanałów, które znamy, w sensie z kanałów mi nieznanych i obstawiam, że również wam nieznanych. Natomiast obiecałem też w tym poście, że dziś jakiś film będzie standardowo, jak na moją godzinę, około 22, bo ja to tak nagrywam, wrzucam, wiecie, no już po prostu. To, co słyszycie zwykle, jest taki naprawdę reaction video na to, co właśnie przed chwilą zobaczyłem. I dziś będzie nie inaczej. I zabierzmy się to z tamtych czasów. Ja tego kurwa nie widziałem. Wy chyba też nie. To jest pierwszy dzień soft opening. <laughs> Sławny soft opening u Steaka. Ale zobaczcie, jak steak kurwa wtedy wyglądał. No ja pierdolę. Ja ten film pomijałem chyba przez miniaturkę. Dobra, lecimy do tego.
Chodźcie, mamy zaproszenie od Steka na hot dogi. Krzysio też może iść.
Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Zaraz zajrzymy na kuchnię, zobaczymy, co tam kucharz kuchci.
Boże, to było tak niedawno. Tak, gdzie to było jakieś 3 lata temu, nie? Naprawdę niedawno. No, większość z was się jakoś specjalnie zmieniła. Oni są nie do poznania. I w sumie u nich coś się tam działo, już nie ma żadnego z tych interesów, które wtedy mieli. Marcin tutaj jeszcze chudszy, no to też nie wiem. Był kucharzem, teraz nie potrafi sobie zrobić obiadu specjalnie. Jak się dużo potrafi zmienić przez 3 lata, nie? No u nich w szczególności, bo oni wszyscy przeszli z tego fajnego vibe'u i no coś się będzie działo do takiego kurwa. No wiemy, jak jest teraz. Stagnacja. Chociaż Marcin robi soft openingi cały czas. Jutro podobno jest, w środę ma być soft opening, czyli zobaczymy może w czwartek, piątek, sobotę, nie wiem. Ale w środę jest podobno soft opening tego z Cafe. <laughs> Jak to kurwa wyjdzie, no to się domyślę. Marcin, powodzenia. Trzymaj się, mordo. <laughs> Dobra, przyspieszymy sobie to, bo chcemy obejrzeć dzisiaj Steaka, bo jest naprawdę dość ciekawe. Serio, widziałem ten film pewnie już na miniaturkach 100 razy, a ani raz go nie włączyłem, dopiero dzisiaj.
To proszę, masz tutaj herbatkę.
A nie do rana? Bez limonki.
Te drzwi byś w końcu pomalował.
Dla tych, co nie wiedzą, co są drzwi, mem, w sensie wszyscy mówią, pomalujcie te drzwi, no i to tam Łysy mówił, że on tego w życiu nie pomaluje, to będzie artefakt. Wiecie, żart sytuacyjny.
Usunęliśmy pralki z frontu i przenieśliśmy je tam. Bo zrobiło nam się tam miejsce, ponieważ jeden stół pracowniczy z nierdzewki poszedł do Marcina na kuchnię. A zamówiliśmy sobie jeszcze po kukurydzy, tak więc zjemy po kukurydzy. Witam dnia kolejnego. Jadę teraz do Steka na przedmieścia naszej stolicy tutaj, bo tam Stek się teraz przeprowadził. To jest kawał drogi. On sobie tam dzisiaj bodajże pierwszy dzień otwiera taki mały punkt gastronomiczny, kiełbasa w bułce, tak więc jedziemy podejrzeć jego sprawy, jedziemy w odwiedziny. A żeby nie jechać z pustymi rękoma, to zabieramy takiego oto wedla, tutaj ciuchy do pralni.
A biznes Steaka nazywa się King Kubasa i ma fanpage'a. Działa do dzisiaj, także chyba jest w porządku, nie? Tak mi się wydaje. Ogólnie steak jest spoko i Krzychu Rower. Ale wiecie, koszula też był spoko. Znaczy, przepraszam, Spocon też był spoko, <laughs> dopóki nie zaczął się nagrywać. Znaczy, nagrywać filmów swoich. Niemniej jednak już tam śmierdziało przy nim. To by nie mówić. Natomiast no, tych dwóch chyba mogą być to fajni, fajni goście. No ale tego oczywiście nie oceniam, nie znam. Ale jak ktoś jest w Kampuczy, w Phnom Penh i ma ochotę akurat opierdolić sobie kiełbasę, to pewnie King Kubasa jest najlepszą opcją w tym rejonie. Tu oczywiście puszczam delikatne oczko, nie będę mówił nika, ale do jednego z wykopów, który tam jest. Jak będziesz stary w Phnom Penh, może warto zajrzeć. W sumie do najnormalniejszego, powiedzmy, nie wiemy właśnie. Wpadnij do steka.
Jeszcze po drodze i jedziemy. Pralnię zapłaciłem, strasznie gorąco się robi.
Panowie do kogo? A do takiego pewnego chama.
Polaków szukamy. Piratów.
I dobra, po to tu jesteśmy. Widzieliście stejka, jaką miała kurwa stylówkę? On ma już dużo stylówek, ale ja pierdolę. Zajebista. Zajebista. To jest jego pierwszy dzień otwarcia knajpy, takiej Subwaya, takiego, wiecie, to zapiekanki, hot dogi.
Ucinając spekulację, to nie przetrwało. Oczywiście teraz po prostu ma takie kiełbasy, kiszonki, jak tu widać nawet na rysinie powyżej. No i jakoś tam to działa, czy to dopłaca, czy nie. Żona pracuje na pewno, jest nauczycielką, z tego co się udało mi zorientować. No oni mają jakieś chyba nieruchomości w Polsce, plus jeszcze emerytura stejka, więc obstawiam, że on był albo wojskowym, albo policjantem, albo no wiecie, za młody jest na emeryturę. Tak jest, to jest steak. Taka miała stylówka, obczajacie? Ja pierdolę. Widziałem to na miniaturkach, ale za chuja nie wiedziałem, że to jest steak. Nigdy nie klikałem w ten film. Myślałem, że to wiecie, że to jest jakiś pierwszy, znaczy kolejny film Polak w Kambodży, jakiś tam nomad coś tam próbuje sobie otworzyć, no ale on wyglądał kurwa <laughs> kozacko.
Lekka awaria zasilania. Zawsze wszystkim tłumaczę, że tutaj te instalacje są na tyle słabe i problemy z elektryką, że maszyny, im więcej gazowych, piece gazowe, podgrzewacze gazowe, czy frytownice gazowe, ile się da, gazowych używamy.
Tak.
No i tutaj też takie shop house'y mają. Nowa dzielnica. No tylko tutaj to już typowo dla tych, co tutaj mieszkają, ale tu dużo ludzi mieszka. Tam się tworzy ogromne centra handlowe. No i tu mieszkają tacy zamożniejsi, że tak powiem. Może nie bogaci, ale zamożniejsi.
To jest ta dzielnica koło Krzycha ówcześnie, jak mam tam pole pizzy, tak zwany Borej, tylko też to przejąłem, to Borej, to po prostu jest dzielnica. Tak, to jest po khmersku o dziwo, nie po angielsku. Zawsze myślałem, że nie znam tego, <laughs> kurwa, jak tak zajebiście wygląda. Myślałem, że nie znam tego wyrazu, ale to jest po khmersku po prostu osiedle. Nic kurwa więcej. Ale tak zaczęto mówić na nowe osiedle.
Jakiś ten, jak się mówi, parasol.
Może, nie wiem, wiesz, trudno mi powiedzieć. Ty, no mam jakąś nędzę, bo kurde, nie wiem, co mi się tu stało, że mi...
Ale co nie działa? Zasilanie masz? Na obiekcie jest.
Wiesz, jedna lodówka działa, ale ta, nie, ta pokazuje, że napięcie jest, ale nie mogę jej włączyć.
A może osiągnęła temperaturę i termostat ją rozłączył?
Nie, ale czajnik nie działa. Tak jakby ta szpalnictwa padła.
Może jak masz przedłużacz, to ci się przedłużacz.
O, dobra, już.
Zwyczajne problemy na bogatym osiedlu Kampuczy.
Dla bezpieczności to ja tu wyłączę, a tu włączę. Bo widzisz, jak lodówka...
Tak, tak, jak dwa naraz to
To, tak, to wiesz, bo czajnik ciągnie w cholerę prądu, nie?
wyłączył się czajnik.
Aha, znowu wywaliło. Co za...
A weź go może gdzieś w inne miejsce w ogóle.
No, trzeba z tym powalczyć.
Steku ma te same popielniczki, to znaczy ode mnie kupił. Co ja.
Tak, to są się dla ciebie.
Czyli normalnie na terenie...
No mówiłem w poprzednim filmie, że to jest <laughs> łysy <laughs> jak szmaciarz, kurwa, w daleko od szosy, sprzedawca chińskiej nierdzewki.
Części lokalowej gdzieś tak brał. Co z tym dziadem?
Ty dzisiaj pierwszy dzień, otwarcie, nie?
Takie na miętko.
Ja rozumiem, ale to jest...
I wtedy się softopenik właśnie zrodził.
O, żeż ty gazowy kolego. Ja to włączę. Może czajnik się spieprzy tylko. To jeszcze powalczy. Bo mamy
O.
coś, co się nie zepsuje.
O właśnie.
<laughs> W japońskim second handzie kupiłem. Sakura, tak?
No tam idą. Ile masz do góry pięter?
Dwa.
Dwa. Tu jest toaleta też dla klientów, nie? I tu masz taką kuchnię, jak sobie robisz swoje rzeczy z tyłu.
Tak.
Tutaj widać, że jest taki lokal jak u Krzycha mniej więcej. Troszkę mniejsze jest to wejście i tak kuchnia na początku. Czy, no nie, to koniec, sorry. Na tym Boreju tak zwanym. Czyli tak to wtedy budowano, ale to były fajne lokale. To trzeba przyznać, że Europejczyk by się nie powstydził.
A sąsiad Chińczyk?
Ten po lewej tak.
Widać po aucie.
No i on ma dwa następne mieszkania, dwa takie piony. W jednym mieszkają Khmerzy, jeden Khmer dla niego robimy, jemu samochód.
Majonez czosnkowy własnej roboty.
Tak jest, własnego udoju. Sam doiłem czosnek.
Tutaj masz własnej roboty chili, czy nie?
Tak, to jest moje zielone chili.
Ostre?
Nie najbardziej.
To dobrze.
Nie najbardziej, ale ostre.
A odbiór sanepidu już był?
Oczywiście, dwa razy.
Ej, w tym całym pierdoleniu o tym sanepidzie to jest najśmieszniejsze to, że w Polsce otwierasz co chcesz, a kara od sanepidu jest 500 zł, kurwa.
400, ale powiem tak. O takę Polskę walczyłem, a właściwie to o Kambodżę, a właściwie to nawet nie walczyłem, tylko se sam ją zrobiłem.
Tylko przyjechałeś, już była, nie?
Sam sobie ją zrobiłem, tak jak sobie wymyśliłem, tak jest.
No. Wolność gospodarcza. Stek wynajął pomieszczenie, otworzył no mini bar czy kafejkę, jakbyśmy tego nie nazwali. A kanapkownię czy tego, nie?
Kanapkownia.
Ej, ale serio, kurwa, to ktoś nie potrafi przejść tych polskich przepisów, też możesz, kurwa, byle gdzie otworzyć kanapkownię czy knajpę. Serio, to jest łatwe. Serio.
Prąd drogi już mówiłem, ale palić w środku nie można, nie?
Nie można, nie można. <laughs>
Także za co te $3, nie?
No kawa jest bardzo dobra, ale jak chcesz zapalić, no to siedzisz na zewnątrz i jest ci gorąco.
Słuchajcie, ten papieros to rekwizyt teraz. Steku poszedł tam, chciał sobie zapalić do kawy za $3, ale mu nie pozwolono i tak powstała tutaj ta kanapkownia, kawiarnia, ponieważ stwierdził, że w takim układzie to on otwiera swoją.
Że miał gdzie palić do kawy.
Tak, żeby miał gdzie zapalić do kawy. Taki jest geneza tutaj tego lokalu. Zaraz skosztujemy deskę wędlin.
A no i to są te wędliny, które on niby sam robi. Myślę, że robi. Nie wiem, czy są dobre, więc jak ktoś jest w Kampuczy, a wiem, kto jest, to warto może zajrzeć i zobaczyć. O, przybył Krzychu. Ten fajny Krzychu przybył. Koszula.
Aha, zatankować rower.
Tak, tankować. Dla ciebie benzynę przywiozłem, żebyśmy mogli wrócić jakoś spokojnie.
A ja teraz jeszcze wezmę rower i się przejadę tutaj po okolicy, wam pokażę dookoła, jak to się buduje, jak to wygląda. Takie nowe, bogate przedmieścia stolicy Kambodży, Phnom Penh.
Ponownie kończymy. To jest takie dla mnie odskocznia po prostu, bo przeglądam te stare filmy i chciałem się z wami podzielić tym, co znalazłem. Natomiast materiały i seria o Krzychu Palmowym będzie. Po prostu chciałem ją zrobić trochę lepiej, wiecie, ludzie robią filmy po miesiąc, 2 miesiące, 3 miesiące, ja wrzucam w ciągu 2-3 dni, więc też nie mają zbyt wysokiej jakości, ale akurat tu się chciałem przyłożyć, bo wkurwił mnie, no. No wkurwił mnie, te strajki na mnie, 2 strajki. Jeszcze dzisiaj zauważyłem, że YouTube rozpatrzył skargę na mnie. Nawet nie wiedziałem, że była, spojrzałem na maila sprzed 2 dni, no i Krzychu <clears throat> mnie o wykorzystanie wizerunku zgłosił z filmów Adama. No, w reakcji YouTube'a była, <laughs> znaczy reakcja YouTube'a. Wygrałem jakby ten spór kolejny raz. Bo wcześniej jak były strajki na mnie, też złożyłem wzajemny strajk. No i ja jestem gotowy na w cudzysłowie batalię prawną, natomiast no Krzychu nie jest, ale zgłasza, nie wiem po co on to robi. Pojebało go. Całkiem, to jest kurwa... Myślisz, że zdejmie jakieś kanały, a zabijał po pierwsze uniwersum, a po drugie siebie. No ale jak chce, no to reakcja będzie, wiecie. Znacie pewnie przykład. Efekt Barbara Streisand. Jak nie, to wygooglujcie. Słuchajcie, żegnam się z wami.
Trzymajcie się. Jutro może będzie ten film, bo mam już sporo materiału. Może będzie pojutrze, może pojutrze i też nie wiem, bo tego mogę robić na 10 odcinków, na 2 odcinki, na 3 odcinki. To też dajcie mi może w komentarzach znać, jak tego Krzycha ogarnąć, bo tego jest naprawdę, naprawdę sporo. Plus są materiały, o których nawet sam Krzychu nie wie, od osób spoza uniwersum, do których się dokopałem. Jest taki short, ale też sobie możecie go zobaczyć. Trzymajcie się ciepło. Ja się kłaniam nisko. Cześć.